Hmm?
Cześć, witajcie serdecznie. To jest, słuchajcie, kochani, nawet, nawet nie wiem, kiedy ten czas zleciał, jak to wszystko się, słuchajcie, stało, ale właśnie robię dwusetny filmik dla was, więc z tej okazji sobie jeszcze prześledzimy. Może te słuchawki mi się tutaj za bardzo nie przydadzą. Słuchajcie, słuchajcie, dwusetny filmik, więc pogadajmy o PlayStation pięć Pro. Tym razem e, znowu jakieś plotki, mam tu potwierdzoną specyfikację w końcu tej konsoli, tak, rozmawialiśmy już o tym. E, samo G P U, czyli jednostka jakby graficzna, czterdzieści pięć procent faster than standard P S pięć. G P U ma być to samo, ale ma mieć jakiś high frequency mode that, that increase clock speed up to trzy i osiem pięć gigaherca, czyli chyba coś podobnego jak w Series X, może troszeczkę mocniejszy. Sama pamięć increased by dwadzieścia osiem procent, no to rozmawialiśmy. System memory increasing z, z dwunastu i pół do trzynastu i siedmiu, czyli tam giga dwieście więcej. PlayStation Spectral Super Resolution, czyli to takie D L S od Sonego, który ma dwie milisekundy z dziesięć osiemdziesiąt p, słuchajcie, nam skalować do cztery K, a nawet i osiem K. Support up to trzysta tops of osiem bit computation. Ray tracing trzy razy mocniejszy niż ten w P S pięć, więc nie wiem, czy ten path tracing będzie obecny, na pewno będzie lepszy. Ogólnie piątka sobie też lepiej radziła z tym ray tracingiem w grach niż Series X. Będzie jeszcze lepiej. Bardzo fajnie, ciekawie, ciekawie. Gry mają mieć specyfi-, specyficzny, specjalny tryb enhancements typowo pod PlayStation pięć oczywiście Pro. Będzie tam jakaś specjalna etykieta, full support dla H D R-a. No i podobno sama konsola ma się ukazać pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jest to wszystko jak najbardziej, słuchajcie, całkiem realnie, więc nie dziwi mnie to. Audio też, audio też mam poprawić trzydzieści pięć procent performance in the A C M library, more con-, convolution remorse can be processed, more F F T or E F T can be processed. Nie wiem, nie kojarzę, nie mam pojęcia, co to są za rzeczy, ale okej, no będzie lepiej. Chyba nam o tym, o to, o to chodzi, żeby było lepiej, tak? No i tak jak wspomniałem, people are quite similar to D L S for F S R. E, no, zobaczymy, jak to wszystko będzie, e, będzie tam, będzie sobie to radzić.
Tutaj jeszcze mm, The Verge pisze, mam oczywiście P P, słuchajcie, otwarte, mam tylko po to, żeby sobie właśnie wejść w te źródła, żeby mi tutaj ktoś nie zarzucał, że o, P P cytujesz. No oni też skądś to biorą i właśnie sobie wolę w te źródła wejść, ale powiem wam szczerze, że jak mam wam tutaj to ślubić, to oni to w miarę chyba całkiem nieźle tutaj z tym sobie o dziwo poradzili. Czyli Sony wants game devs to create exclusive graphics mod for the P S pięć Pro. To co wspomniałem, will include, it will include sześćdziesiąt klatek i upscale do cztery K using ten właśnie ich P S S R and ray tracing. The P S five Pro will be also have an ultra boost mod for games that don't get enhancement, full detail below. No także to się wszystko dzieje, to już jest fakt, dzieje się, na pewno PlayStation pięć Pro wyjdzie. Mm, oznacza to, że gry P S P Pro mogą działać no, od Full H D do, słuchajcie, dwa K przy trzydziestu F P S standardowym P S pięć. No wiadomo, będzie lepiej, lepiej, lepiej. Będą enhancement, konsola sama będzie, będzie z tego co widać coś tak jak F P S Boost i ogólnie coś takiego jak, jak jest w, w Xboxie, gdzie konsola sama po prostu też coś daje od siebie, w tym przypadku będzie to wyższa rozdzielczość. E, no i w, jakby to powiedzieć, autorski D L S S, tu się nazywa to P S S R, tak, e, więc, więc zobaczymy, zobaczymy. No cóż, słuchajcie kochani, no wychodzi, wychodzi. Co więcej, może jak już jesteśmy tutaj, e, na tej stronie jeszcze, słuchajcie, lubię taką stronę sobie wejść, N cztery G kropka com, mm, też jest spoko, tylko może niech ja piszę to z kropką, to byłoby całkiem dobrze. Game Buyers, dobra, Koei Tecmo Revise, o tak, oczywiście, tak jest, dobrze. Stay loop to host, wiadomix, dobra. Mm. Te reklamy czasami się, słuchajcie, tak rzucają, że nie wiadomo, gdzie ten krzyżyk jest, no ale jest. Polecam wam tą stronkę, też fajna, to jest właśnie taki zbiór wszystkiego, co się dzieje. Koei Tecmo Force After Rise of the Ronin Other Game Sales, czyli coś ze sprzedażą. Mm. Co tam w świecie się ciekawego dzieje? W zasadzie z tego, co widzę, to tylko właśnie ostatnio tym, a co na P P, co na P P E piszą, słuchajcie. Zawsze sobie, słuchajcie, warto tutaj też wejść właśnie w źródło. No mamy o tej piątce, tak, Twitter będzie płatny. Hmm, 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 hmm. Dawać, co tutaj ciekawego, no tak, tak. Assassin's Creed Mirage za darmo, Wiedźmin pozwoli tworzyć własne zadania i zdradza szczegóły. Ciekawe, jakiś modzik pewnie, tak. No i cóż, ostatnio też ten trailer tych nowych Gwiezdnych Wojen, oczywiście tam e, Wymagany internet, no wygląda to fajnie. Ciekawe, czy Star Wars Outlaws będzie posiadał gierkę. Ciekawe, czy właśnie oni w końcu ten wymóg tego internetu skasowali, czy nie, czy, czy to będzie, czy no niestety chcesz grać, to musisz być podłączony do internetu. Tomek się tam już wypowiadał, że już ma w dupie tą grę i w sumie mu się nie dziwię. Nie rozumiem cały czas, czemu gry single player miałyby mieć ten internet wymagany. Hades dwa otwiera się na graczy. No cóż, kochani, w zasadzie to tylko o tym PlayStation pięć Pro chciałem tam z wami porozmawiać. Eee... No i co? W zasadzie to co? Jeszcze ten Dreamcast Extreme wpadł w moje ręce. Niedługo coś tam więcej na kanale, słuchajcie, będzie, bo udało mi się tam parę jakichś tam recenzji napisać, więc, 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 to znaczy parę recenzji, w zasadzie jedną recenzję. Też nie wszystko się załapało do tego Extrema. Postaram się wam też zrobić jakiś konkurs z tym Extremem, bo będę miał parę tych egzemplarzy, więc będzie konkurs na kanale. No i cóż, fajnie się współpracowało. To taki dwusetny filmik, trochę o PlayStation cztery Pro, trochę o Dreamcast Extremie, który będzie, mówię, na kanale na pewno się pojawi. Będę chciał jakiś konkurs zrobić. No, powiem wam, że fajnie, że udało się w tym jakby wziąć, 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 wziąć sobie, jakby to powiedzieć, wziąć udział w takim wydarzeniu. Jest to pamiątka na całe życie. Nie jest to moje pierwsze pojawienie się na łamach P S X Extrema czy Neo Plus. Kto miał Neo Plus, polecam mój opis do Ninja Gaidena. Kto miał P S X Extreme, zazwyczaj opisywałem postacie do Soul Calibura, oczywiście Rafaela, więc jakieś tam te moje delikatne, słuchajcie, opisy są. News for Games polecam. P P czasami też warto, słuchajcie, wejść, tylko sobie popatrzeć z źródeł, bo oni dość często to wszystko troszeczkę prze-, przeiniaczają, dają takie też swoje clickbaitowe tytuły sugerujące coś. A tak naprawdę no, to są tylko ich fantazje wyssane z palca, ale zawsze są właśnie jakieś odnośniki. No i oczywiście Twittera wam polecam. To wszystko, kochani. Z mikrofonem też cały czas walczę, słuchajcie, wiem, że raz mnie lepiej słychać, raz gorzej. Ostatnio w ogóle nagrałem, gdzieś mi całe audio z mikrofonu poszło, dlatego mnie troszkę gorzej słucha-, słyszeć. Ale słuchajcie, walczę, staram się, mam nadzieję, że na tym filmiku już wszystko fajnie się uda, fajnie się to wszystko nagra. Eee, no i cóż, kochani, to wszystko. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Yo!